Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku moja stara kosiarka i odpowiedź na pytanie, jak pozostawić taką kosiarkę na zimę, jak ją przygotować na okres postoju. Odcinek ten no nie będzie o tym, jak przygotować taką kosiarkę do pracy na przyszły rok, tylko po prostu co zrobić w minimalnym zakresie, aby odstawić ją jak najszybciej do spania. Podstawą jest to, jeżeli chodzi tutaj o lawetę takiej kosiarki, to jest dokładne wyczyszczenie spodu wszystkich elementów napędowych, osi, okolic noża, czyli wszystkiego tego, co znajduje się dokładnie tutaj pod tą obudową. Warto też jest wyczyścić tutaj wszystkie elementy związane z tunelem, kosz, usunąć wszelkiego rodzaju trawę. Jeżeli to jest możliwe, można taką też kosiarkę nawet przedmuchać z takich wszystkich luźnych elementów sprężonym powietrzem ze sprężarki. Jeżeli chodzi tutaj też właśnie o regulację, jeżeli chodzi o osie, łożyska, to wszystko możecie oczyścić, również zrobić tym elementom przegląd, jeżeli macie taką ochotę. Warto jest oczyścić tutaj właśnie nóż, żeby nie korodował, i na przykład oś wału. Jak najbardziej. Tak samo tutaj, jeżeli macie dostęp, tak jak w tej kosiarce, wszystko to możecie oczyścić, nawet zabezpieczyć jakimś towotem. Jeżeli wasza kosiarka, tak jak ta, jest już wypolerowana, nie posiada właśnie farby, kiedy już oczyścicie tą trawę, wszystko dokładnie wydrapiecie, umyjecie, możecie sobie taką kosiarkę pomalować od spodu jakąś tanią farbą na szybko, to zabezpieczy to antykorozyjnie właśnie na zimę, jeżeli wasza laweta jest zdrowa i jest jeszcze tego warta. Ale to mówię już tak nadgorliwie. Najważniejsze jest to, żebyście ją dobrze oczyścili, postawili sucho, suchą, w miarę w suchym miejscu. Jeżeli mm, macie też y, chęć, życzenie i nie chcecie tego na przykład malować, można taką tutaj właśnie lawetę od spodu sobie wyczyścić. Po oczyszczeniu przesmarować na przykład olejem na pędzlu w niewielkiej ilości. Tak samo tutaj też te elementy, śruby i tak dalej. Ja jeszcze tą maszyną będę kosił w tym roku, więc nie czyszczę jej jeszcze na gotowo. Jest to już stara kosiarka, ma ona u mnie już ponad dziesięć lat, już chyba teraz nie wiem, dwanaście, trzynaście nawet będzie już leciało. I jak widzicie, jest tutaj jakaś tam korozja, ale ona jest powierzchowna, ścianki są grube i nic nie zapowiada się na to, żeby ta laweta w którymkolwiek miejscu mi przerdzewiała. A jak ja o nią dbam? Ja tylko i wyłącznie czyszczę ją po każdym koszeniu. I to tak z grubsza, z grubszych miejsc, yy, gdzie tej trawy jest naprawdę bardzo dużo. Tak jak widzicie, tutaj już ją wyczyściłem i jest wy-, wyczyszczona, tak jak i z tego ranta, rantu. Yy, I tutaj ten element jest do zera. Tutaj mi troszkę przyschła, no to już nie drapię tego na siłę, ale przy następnym koszeniu, kiedy już będzie mokro, będę zbierał nią liście.
To wszystko, że tak powiem, mi się odmoczy i na spokojnie to wszystko oczyszczę i wtedy już ją sobie odstawię, nawet bez żadnego smarowania, czy bez żadnego malowania. Warto jest właśnie tutaj też te wszystkie osie, jeżeli macie do tego dostęp, też sobie to możecie oczyścić, chociaż w tym na przykład przypadku ta oś to jest tutaj tylko element regulacji i nawet jak tego nie oczyścicie, to się z tym nic nie dzieje. Ale jeżeli macie taką oś napędową, są tu jakieś tulejki, warto sobie to wszystko oczyścić i przesmarować. Jednak to są już takie serwisowo-konserwacyjne prace. A do samego zimowania dobrze wyczyścić i możecie odstawiać. I to tyle, jeżeli chodzi o typową lawetę i żywotność tej lawety. A jeżeli chodzi o silnik, co jest bardzo istotne, bo to właśnie silnik, to właśnie on jest sercem waszej kosiarki. Co obowiązkowo powinno się zrobić przed zimowaniem urządzenia? Najważniejszą rzeczą, którą powinniście wykonać na jesień przy ostatnim koszeniu, to wymiana oleju na świeży. Ja w tej kosiarce wymieniam olej w tym sezonie już trzeci raz. Olej w kosiarce powinien być czyściutki. Jeżeli właśnie nanosicie go na jakieś czyste czyściwo, na czysty ręcznik, to zobaczcie, on nie powinien wam tego ręcznika w żaden sposób brudzić. Jeżeli się okazuje, że już ten olej tutaj na takim ręczniku, jakimkolwiek szmatce jest czarny, to oznacza, że olej jest do wymiany. Czarny, nawet lekko brązowy. Bo zobaczycie, gdy będziecie ten olej, olej spuszczać, to zobaczycie w naczyniu, że jego kolor już wcale nie jest tak optymistyczny. Pamiętajcie zawsze również, gdy zaglądacie sobie właśnie tutaj do tego miejsca, o czystości tych wszystkich elementów przyległych. Dlaczego wymiana oleju tak ważna jest na jesień? Jeżeli odstawiacie taką kosiarkę na okres zimowy, osady zawarte w oleju, które są efektem pracy silnika i efektem spalania, jak również i jego zużycia, są to, można powiedzieć, takie cząstki, elementy stałe, które osiadają na dnie misce olejowej. Przy dłuższym postoju, kiedy już odstoją się, to uwierzcie mi, że taki olej będzie prawie że niemalże klarowny na samej górze, a osad zbierze się na, na samym dole. Przy długim postoju taki osad przywiera do ścianek silnika i pozostaje tam już na bardzo długo i jest bardzo ciężko go wypłukać. Gdy uruchamiacie taką kosiarkę na wiosnę, to nie dość, że ten stary olej, który już swoje przeżył, nie ma już tak dobrych właściwości płuczących, troszeczkę Wam ten osad tutaj zruszy, lecz część już tego osadu zostanie. Wymieniacie taki olej, zlewając go, wlewacie świeży. Świeży olej ma nowe, dobrze działające detergenty, które będą starały się ten osad tutaj usunąć. I tak bardzo szybko Taki nowy olej ulegnie zanieczyszczeniu. Jednakże ten nowy olej nie będzie w stanie już części tych osadów, które gdzieś tam osiądą, prawdopodobnie zruszyć, ponieważ do tego dochodzi jeszcze temperatura, właśnie przywieranie różnego stopniu i te osady mogą być naprawdę już z czasem coraz, coraz bardziej odłożone. To w zależności od tego, jakie używacie olei, w zależności jak często wymieniacie taki olej, ale podstawa, wymieniamy olej przed odstawieniem kosiarki. Wtedy na wiosnę możecie sobie śmiało taką kosiarkę używać bez żadnego stresu. To, że ten olej kilka miesięcy świeży będzie miał tutaj kontakt z powietrzem i kontakt z silnikiem, to jest nawet lepiej, ponieważ nie zawiera on żadnych agresywnych zanieczyszczeń, które działają jak i na elementy aluminiowe, elementy stalowe również, tak samo jak i na uszczelniacze na przykład w takim silniku. Także lepiej jest wymienić taki olej na jesień, kiedy silnik jest rozhulany, kiedy te osady nie są odłożone w zakamarkach silnika, a jest tu tych zakamarków trochę. Są to elementy właśnie wzmacniające, gdzieś tam jakieś elementy w głowicy, gdzie ten olej zostaje, nie ma dobrego przepłukiwania i gdzieś tam takie właśnie osady mogą się zbierać. Ogólnie rzecz biorąc, takie silniczki działają bardzo długo, bardzo mm, wdzięcznie. Jeżeli o to wszystko dbacie, to naprawdę nic z takim silnikiem nie powinno się dziać. Oczywiście uderzenia w elementy stałe nożem niewskazane. Jeżeli chodzi o jakieś inne dodatkowe czynności, wiadomo, można wykonać tych czynności więcej. Są to już czynności bardziej przygotowujące kosiarkę do pracy w przyszłym sezonie, no ale to już mówię, przygotowanie kosiarki do pracy, czy tam przygotowanie pilarki do pracy, czy tam też kosy spalinowej do pracy mogę zrobić jeszcze w innym odcinku, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli zastosujecie się do tych moich wskazówek, jeżeli chodzi o wymianę oleju przede wszystkim, to na pewno uruchamiając taki silnik na wiosnę nie będzie Was serce bolało, że robicie krzywdę swojemu silnikowi. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!